Pan Fröhlich.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, irytuje mnie, że polskie prawo aborcyjne określane jest jako piekło kobiet. Irytuje mnie to dlatego, bo kwestia nienarodzonych dzieci jest zupełnie pomijana. To przecież one są skazane na śmierć. I właśnie dlatego ten aborcyjny fanatyzm tak bardzo mnie obrzydza. Restrykcyjne przepisy aborcyjne nie dyskryminują kobiet, aborcja nie jest prawem człowieka, a ONZ i Unia Europejska nie mają prawa ingerować w polskie prawo aborcyjne, bo Polska jest państwem suwerennym. Nie zapominajmy, Polska jest krajem katolickim i mam nadzieję, że Polska pozostanie katolicka. Jest haniebne, że polska lewica i polscy liberałowie wykorzystują Unię Europejską do atakowania własnej ojczyzny. Jeśli naprawdę chcecie doświadczyć piekła kobiet, to zapraszam do Niemiec. Podczas gdy 19% kobiet w Polsce padło ofiarą przemocy fizycznej lub seksualnej, w Niemczech ten odsetek wynosi 35%, a więc prawie dwa razy tyle. To nie w Warszawie kobiety są gwałcone zbiorowo przez migrantów, to nie w Krakowie schroniska dla kobiet pękają w szwach, to nie we Wrocławiu kobiety nocą boją się wyjść na ulicę, ale w Berlinie, w Hamburgu, w Kolonii i Frankfurcie. To właśnie tam mamy piekło kobiet, w Niemczech, a nie w Polsce.
Thank you very much. The next speaker is.
Dziękuję bardzo. Kolejny mówca to pan Braun. Ma pan jedną minutę.
Szczęść Boże. Laudetur Jezus Chrystus. Po pierwsze, odrzucam tę debatę jako bezczelną uzurpację ze strony przemocowej większości tej Wysokiej Izby. To jest ingerencja w sprawy wewnętrzne niepodległego państwa, suwerennego narodu polskiego. Precz z eurokołchozem i jego nieustannymi ingerencjami, mieszaniem się w wewnętrzne sprawy naszego państwa i narodu. Po drugie, z dumą przypominam, że jestem jednym z tych polskich parlamentarzystów, którzy mieli zaszczyt złożyć podpis pod tym wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego, którego uwzględnienie poprawiło znacznie stan bezpieczeństwa życia ludzkiego w Rzeczpospolitej Polskiej. Jestem z tego dumny, bo tam, gdzie mali nie są bezpieczni, tam nikt nie jest bezpieczny. Tu w tej Wysokiej Izbie, pani przewodnicząca, tu w tej Wysokiej Izbie jest sporo osób, które traktuję jako niedoskonałe, obarczone pewnymi deficytami moralnymi, intelektualnymi.
Thank you very much. Thank you very much. Your time is gone. You have to stop now.
And the
Mikrofon mówcy został wyłączony przez przewodniczącą.
now you have to stop now, Mr.
Musi pan w tej chwili zakończyć pana wypowiedź. Zakończył się czas na pana wypowiedź, panie Braun.
Przewodniczący, pani komisarz. Raport Komisji ONZ na temat sytuacji kobiet w Polsce jest druzgocący. I nie trzeba za bardzo wchodzić w szczegóły tego raportu, aby zrozumieć tę konkluzję, bo jest ona bardzo prosta. W Polsce łamane są prawa człowieka. I to jest ta konkluzja po prostu. Ten raport mówi o tym, że w Polsce, czy teraz, czy sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego w 2020 roku, łamane jest nie jedno prawo, ale wiele praw kobiet, do których Polska się zobowiązała już w 1980 roku, ratyfikując konwencję ONZ-u. Łamane jest prawo do niedyskryminacji i równości, prawo do prywatności, prawo do integralności osobistej, prawo do godności, prawo do zdrowia fizycznego i psychicznego, prawo do dostępu do usług zdrowotnych, prawo do autonomii reprodukcyjnej i prawo do dostępu do informacji dotyczącej planowania rodziny. To jest cały czas taka Polska. Polska roku 2024. Niestety nadal po wygranych wyborach nie mamy tych zmian, o które walczyły młode Polki i młodzi ludzie ogólnie. Drodzy Państwo, pracuje ze mną Jessica, tu w parlamencie, 25-letnia Polka, która rok temu wymyśliła w kampanii wyborczej akcję Dziewczyny na wybory i zaangażowała tysiące kobiet do tego, aby zmienić władzę. Spytałam ją wczoraj, co by powiedziała tym politykom w Polsce, którzy nie chcą tych zmian wprowadzić. Cytuję, co powiedziała. Chcę wam powiedzieć, że jestem wkurzona, rozgoryczona i po ludzku zmęczona. Nie po to mobilizowałyśmy miliony kobiet, by głosować w ostatnich wyborach. Nie po to szłyśmy w setkach protestów, by słyszeć, że w tej kadencji wciąż nie da się przegłosować depenalizacji oraz legalnej, bezpiecznej aborcji. Ja mam prawo, by żyć i chcę żyć w kraju, który kocham i walczyć w nim o znacznie więcej niż o prawo decydowania o sobie. Ile jeszcze? No właśnie, szanowni panowie, ile jeszcze będziemy czekać? Dziękuję.
Merci beaucoup, chers collègues.
Dziękuję pani bardzo. Pani Bryłka.
Państwo, Polska jest państwem, w którym nie wolno mordować dzieci. Również tych jeszcze nienarodzonych, a kobiety w Polsce są bezpieczne. Tak, kobiety w Polsce są bezpieczne. My w Polsce bronimy wszystkich swoich obywateli przed barbarzyńskim prawem zezwalającym na mordowanie kogokolwiek w imię lewicowej ideologii. I to jest hańba, że poseł do Parlamentu Europejskiego wybrana z Polski, z mojej Wielkopolski, poseł znana z zakłócania obrzędów religijnych, domaga się dziś przed całą Europą, żeby w Polsce wprowadzono prawo, które ostatni raz obowiązywało za niemieckiej hitlerowskiej okupacji. Okupacji, która wysłała na pewną śmierć miliony Polaków i Żydów.
Gdyby Unia Europejska trzymała się fundamentów cywilizacji europejskiej, to dziś nie debatowalibyśmy nad prawem do zabijania, ale debatowalibyśmy nad prawem do szacunku dla każdego życia, szczególnie dla tego poczętego. Polacy będą bronić cywilizacji życia, będą bronić najsłabszych. A wy, unijni barbarzyńcy, odczepcie się od nas i nie narzucajcie nam swojego eugenicznego prawa. Dziękuję.
Płód, zarodek, embrion, zlepek komórek. Takich nazw używają aborcjoniści, żeby odczłowieczyć nienarodzone dziecko, odebrać mu godność, wmawiając nam, że jego zamordowanie to żaden problem. Domagacie się legalnej aborcji, bo zdążyliście się już urodzić. Czy mielibyście odwagę spojrzeć w oczy dziecka, którego matka nie uległa waszej presji, nie dokonała aborcji i powiedzieć mu, gdyby to ode mnie zależało, byłbyś już martwy? To najzwyklejsze bestialstwo. Kłamiecie, że prawo, które chroni życie nienarodzonych dzieci, prowadzi do śmierci matek. Według danych WHO Polska posiada jeden z najniższych wskaźników śmiertelności kobiet w ciąży. 2 zgony na 100 tysięcy urodzeń. To wciąż o 2 za dużo. Ale w Niemczech, w Belgii czy nawet w USA, gdzie prawo aborcyjne jest zliberalizowane, ten wskaźnik jest o wiele wyższy. Cynicznie gracie na emocjach, wykorzystując ludzkie tragedie, wmawiając społeczeństwu, że kobiety umierają, bo nie mają prawa do aborcji, zupełnie pomijając inne czynniki. Ilu z waszych posłów w Polsce zaangażowało się w pracę zespołu do spraw opieki okołoporodowej? Zero. Za to wyśmiewacie polityków Konfederacji, że pomagają matkom na porodówkach. Jak aborcyjne organizacje w Polsce typu aborcyjny Dream Team, który wspieracie, poleca radzić sobie z abortowaną ciążą po 12 tygodniu? Cytuję. Spuścić w toalecie, zakopać, wyrzucić do śmietnika. Jak bardzo trzeba nienawidzić rodzaju ludzkiego i samego siebie, żeby uważać to za normalne. Żadna władza, żadna organizacja międzynarodowa, żaden raport nie ma prawa nakazywać nam zabijania nienarodzonych dzieci. Konstytucja RP zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia, także tego w łonie matki. Mówienie o aborcji jak o prawach człowieka to zło w najczystszej postaci. To świadectwo moralnego upadku części naszej cywilizacji. Jako matka dwójki dzieci zawsze będę stać w obronie życia nienarodzonych dzieci, w obronie cywilizacji życia przeciwko cywilizacji śmierci. A tak wyglądają dane śmiertelności kobiet w ciąży w Polsce. Bardzo proszę.
Je vous remercie.
Dziękuję bardzo. Proszę unikać tego rodzaju demonstracji.
Agnieszka, Izabela, Agata, Marta, Anna, Justyna, Dorota to imiona kobiet, które umarły w moim kraju tylko dlatego, że populistyczna prawica z PiS i skrajna prawica z Konfederacji postanowiły sobie wyczyścić sumienia, podlizać się katolickiemu klerowi. Tchórzliwie podrzucili wniosek o uznanie za niekonstytucyjne i tak już skrajnie nieprzyjazne prawo antyaborcyjne do upolitycznionego Trybunału Konstytucyjnego, po to, żeby nie swoimi rękoma zgotować piekło polskim kobietom. Te śmierci, to cierpienie rodzin, osierocone dzieci, to wasze haniebne dziedzictwo. Na masowo protestujące setki tysięcy Polek i Polaków rząd prawicy jeszcze niedawno wysyłał uzbrojonych po zęby policjantów, którzy w brutalny sposób tłumili słuszny gniew swoich obywatelek. Te haniebne sceny z polskich miast i miasteczek widział cały świat. Dzisiaj obowiązkiem każdego demokraty i demokratki jest stać przy kobietach i przy ich prawach. Dziś obowiązkiem każdego demokraty jest zrobić wszystko, aby nigdy więcej, nigdzie, ani w Polsce, ani w żadnym kraju na świecie żadna rodzina nie musiała już opłakiwać swojej zmarłej mamy, siostry, córki czy żony. Czas przyszedł teraz. Nie wystarczą same deklaracje.
Thank you very much.
Czas doprowadzić do tego, aby aborcja była bezpłatna, legalna.
The time has gone. Please.